I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an
Ja sobie kawę robię na drogę. Kinga, czy kawę na drogę zrobić ci?
Możesz mi zrobić. No, bardzo dobrze. Przynajmniej mamy czysty samochód, tak? Mama jeszcze spakuje ciuszki na przebranie. Mama tutaj. Dobra, ubieramy się.
Ja idę w buty.
No.
Powiedz do domku papa.
Pa, pa, Tomku. Do zobaczenia później.
Nie, do zobaczenia później.
I sobie, a bluzę sobie wybrałeś?
Nie, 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 nie ruszaj teraz.
Nie.
Chodź, Mateuszku. Chodź do, do pokoju, pokoju, do pokoju. No bo mi poleciał. Chodź do pokoju, dobra, trudno.
A tutaj ma bluzę?
Nie, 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 znajdziemy.
As you fade away. As you fade.
My już właśnie gotowi, ja już się ubrałam i teraz jedziemy do kina do Wrocławia na bajkę Basia, chyba jest na godzinę trzynastą dwadzieścia i to jest fajna bajka, bo to jest od czterech lat i trwa pięćdziesiąt pięć minut, więc niecałą godzinkę. Bajka Basia jest na tyle spokojna, że nie mam wyrzutów sumienia, że będzie taką bajkę oglądał, bo raz byliśmy na Minionkach i to wiadomo była dla starszych dzieci, ale niestety wydawało mi się i tak czułam po sobie, że jednak za długo. Przed nami teraz długa droga, bodajże z godzinkę będziemy jechać do Wrocławia, więc zapraszam Was na tego vloga i pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. Ja teraz piję kawę, zrobił Rafał w domu. Teraz jesteśmy na stacji, tankujemy i zaraz ruszamy do Wrocławia. Mateuszku, cieszy się, że jedziemy? Co? Mhm. Zaraz tatuś zapłaci i ruszamy, tak? Akurat trafiliśmy na wolne miejsce. Akurat podjechaliśmy i ktoś przed nami odjechał, więc idealnie nie musieliśmy długo czekać.
Hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
O!
Nie ma karmelowego.
Mateuszku, najpierw bilety.
Będziesz brała ten?
Co tu widzisz?
Wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way.
Uciekamy, bo już się topi.
Kurczę blade, myślisz, że się rozpali, Mateuszku?
Nie.
Też nie wiem właśnie. Miałbym bardzo wielką ochotę, żeby się rozpaliło, wiesz, za pierwszym razem.
Ale od kilku dni codziennie tak samo rozpalasz i się udaje. Więc myślę, że też.
To jeszcze nie jest powiedziane, że to się uda, wiesz.
No tak. Chyba złapało, bo zaczęło strzelać drzewo.
No to drzewo chyba nie strzela, wiesz? Kochana nasza mamusiu.
Strzela.
Kurczę blade, nie wiem.
O, patrz jak tu. Co pisze.
Bo trzeba uchylić trochę drzwi wtedy.
Nie, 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 szyby, nie, szyby z daleka są, kurczę.
Witam się z Wami w kolejnym dniu. Teraz jadę na zakupy. E, ogólnie wczoraj byliśmy w kinie, co nieco tam nagrałam, ale szczerze powiem, że się nie spodziewałam, że tyle ludzi będzie. I akurat jeszcze ta bajka była e, na najmniejszej sali, więc było mega ciasno. Co do bajki, była bardzo fajna, e, to tytuł Basia i to była bajka dla dzieci od lat czterech. Więc jeśli chodzi o bajkę, to polecam, była spokojna. Też widziałam, że były młodsze dzieci. E, ogólnie mówiąc, to no niestety była ta mała sala, więc trochę niewygodnie się siedziało. Jeśli chodzi o wczorajszy dzień, e, ja dużo nie nagrywałam przez to, że mm, byłam zmęczona, jak już wróciliśmy, bo jakoś tak po siedemnastej już jak się robiło ciemno. E, później musiałam ogarnąć kilka rzeczy w domu i tak zeszedł cały dzień, że tak naprawdę nie miałam kiedy nagrywać. Mam nadzieję, że dzisiaj na drobie mamy niedzielę właśnie handlową, a ja tutaj się spakowałam na zakupy spożywcze, aby właśnie zrobić na dzisiaj obiad i dodatkowo w tygodniu. Tak zazwyczaj robię, jak w weekend idę na zakupy, no to tak do środy, no i w środę albo w czwartek znów idę na zakupy. Więc zapraszam do dalszej części vloga. I pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Jeszcze chciałam wspomnieć, że jutro już wracam do pracy. L cztery, czyli chorobowe, się skończyło. Z jednej strony się cieszę, bo ile można siedzieć w domu. Z drugiej strony czuję tą wolność, że w końcu mogę wyjść na zakupy, bo niestety bardzo źle się czułam. Widzę tutaj telefon, o, mama do mnie dzwoni. Halo. No cześć. A nic, no w domu siedzimy, a co?
Nie. No byliśmy w kinie. No we Wrocławiu. Tylko wiesz, trochę było niefajnie, bo ja myślałam, że jak kino Wrocław, to oni nam dadzą na dużą salę, a oni dali na taką mniejszą. I tam było tak, niby się fajnie siedziało, fajne miejsce mieliśmy, bo na samej górze, na takich fotelach, takich rozkładanych, ale wiesz, nie było gdzie nóg rozłożyć. Ja już właśnie skończyłam robić zakupy, teraz już jestem w aucie i wracam do domu i biorę się za gotowanie. Dzisiaj planuję zrobić rosół, może jeszcze drugie danie zobaczę. Teraz zaczyna padać deszcz, jest zimno, a ja szalika nie wzięłam, bo myślałam, że ciepło, bo akurat z rana słoneczko świeciło, jest osiem na plusie, ale trochę jednak wietrznie i trochę porozbierana, więc po chorobie następnym razem muszę uważać, a teraz jadę do domu. I co, dobry jogurcik, Mati?
Rogalik, rogalik.
Ja już zakupy wszystkie wypakowałam, teraz nastawiłam na rosół, ale też oprócz tego chciałam pokazać Wam kilka produktów, które używam od dłuższego czasu, tak naprawdę od kilku lat. Ostatni, ostatnio Rafał kupił szampon w Biedronce, ale niestety dostałam uczulenia, bo swędziała mnie cała szyja, skóra głowy, więc szybko musiałam jechać do Rossmanna, bo akurat moje produkty się skończyły i musiałam sobie kupić te, które używam na co dzień. Tutaj może pierwszy pokażę Wam szampon z Isany. On tak naprawdę kosztuje mało, z osiem siedem złotych i to jest taki sensitive do wrażliwej skóry głowy i włosów normalnych i też czasem kupuję przeciwłupieżowe albo do włosów przetłuszczających. To zależy, z jakim problemem się zmagam. Tutaj kolejny produkt z Altera, też również moje ulubione produkty. Jest to maska do włosów bio, owoc granatu, więc też super zapach. No i faktycznie te włosy są takie bardziej podatne do układania, nie puszą się, więc mi właśnie zależało na takim efekcie. Tutaj kolejne dwa produkty również z Isany. I tutaj jest ten olejek, który już mam bardzo, bardzo długo. Mam długie włosy, więc tego produktu nie żałuję i faktycznie fajne to są włosy, takie bardziej gładkie, wygładzone, ale niestety będąc w Rossmannie chciałam go kupić ponownie, nie było, więc kupiłam jakiś inny z Isana, tak naprawdę dopiero teraz go zaczynam testować, ale on ma przepiękny zapach i jest to tak naprawdę taki olejek ochronny przed wysoką temperaturą do dwustu trzydziestu stopni. Ja tak na co dzień nie prostuję włosów, zależy, ale raz na miesiąc, raz na dwa miesiące, a tak z większość czasu mam tak naprawdę włosy związane, ale bardzo fajny również olejek. No i nie mogło zabraknąć rzeczy z Semilaka, tutaj taką pol-, blok polerski, właśnie nie wiem, gdzieś zapodziałam, a chcę sobie zrobić sama paznokcie hybrydowe. Wcześniej chodziłam do kosmetyczki, a teraz chcę spróbować sama, bo mam zestaw, którego nie używam, aż mi szkoda, też tam mam ładne kolory, więc teraz muszę sobie zrobić sama.